774 rezerwat Źródliska w Dolinie Ewy. No od wąwozu Huzarów kawałek idzie się ze 2 godziny. Góra, dół, albo kreśląc linię wzdłuż wąwozów, potoków. Mija się Dolinę Radości, Złotą Gospodę. No i czarnym szlakiem w Dolinie Ewy jest rezerwat Źródliska. Nic dziwnego, że są tu źródliska, no bo dookoła wzgórza 100 albo i więcej metrowe. Muszą gdzieś wyrzucać z siebie tą wodę zgromadzoną w różnych warstwach. A tu do potoku mamy ścieżkę, a wzdłuż niej śliczne pióropuszniki strusie. Genialnie się te paprocie prezentują. No i jak to w rezerwacie wykroty. Tutaj kolosalne pnie. Może kilka sekund, jak wygląda ścieżka, jak się idzie dróżką. I tutaj ten czerwony, no czarny szlak. A to sama dolina. Jeszcze nieliczne liście na drzewach się złocą. Już niewiele, no bo listopad. Zaraz przyjdzie śnieg, ale dolina ślicznościowa. A rezerwat od 1983 roku. 12 hektarów z kawałkiem. Wiosną można tutaj się zachwycać górskimi roślinami. Przetacznik górski nawet do spotkania. Gdzieś kilka kilometrów od plaży bałtyckiej.